4 i 5 grudnia 2023 roku. Stowarzyszenie Polskich Artylerzystów Oddział Warszawa. To święto artylerii i wojsk rakietowych. Jakżeż nasze grono wiarusów wojsk rakietowych i artylerii sprostało wymogom tak ważnej uroczystości? No, przyjrzyjmy się temu zjawisku, nie zawsze pozytywnie odbieranym pewnie. No, nie przesadzajmy w ocenie. Waszmości paniom i panom czołem bije Ryszard Kaleta i na film zapraszam.
To ja. To nie jest za daleko trochę.
Witaj.
Cześć.
Cześć.
Transport.
Ja? Nie tego. Ja nie w tej wysiadce nie w domu się
Tutaj.
Oni tam nie spadają.
Tak, tak.
Razem nie idźcie.
My tam nie pójdziemy. Czekamy, żeby nie uciekł. A tutaj staniemy, minutkę, tak, mamy, wtedy się ukłonimy. O dobrze, wariant.
Może pan lekarz.
Odwrócimy się. Tak.
Czapkę założymy?
Nie, jeszcze nie.
Czapkę teraz trzeba, panowie.
A jak oni są, to trzeba założyć. Ale niech oni wejdą do szyku, bo oni nie będą obecni. Niech ktoś...
Fotograf się nie liczy.
Ja może ci jeszcze raz.
Jedno obok drugiej. Nie.
To niech pan zapamięta, że...
Mam nadzieję, że później zaczniemy, wcześniej skończymy. No, jak zwykle średnia nam się polepsza, już jest 15 na 38, to jednak jeszcze 50% nie mamy. Dobrze, ale do rzeczy. Zanim przystąpimy do świętowania naszego święta dnia wczorajszego, które tak na marginesie żeśmy uczcili skromną wiązanką kwiatów pod popiersiem generała Józefa Bema stojącym przed urzędem gminy Bemowo, dzielnicy Bemowo. Też nas dużo było, chyba z 7.
8.
8, tak. No ale oddaliśmy w jakiś sposób, daliśmy znak w jakiś sposób, że jednak pamiętamy nie tylko w Toruniu, ale i w Warszawie. No nie wiem, no wyszedł, zaraz miałem przejść do następnego punktu, nie mniej bardzo ważnego.
No wyszedł. Trzeba mu wybaczyć, bo jak jest zakochany, to różnie.
Tak. Z generałem zakochany.
Ale jak będzie polecenie, to przyprowadzimy.
Już.
Ale nie było zabronione wyjście.
Żona marszałka Sejmu jest kapitanem, tak.
Ale to nie jest Sejm, że tak można wchodzić i wychodzić.
No właśnie.
Trzeba prosić o organizacja taka trochę paramilitarna.
No nie
Stanisław, w jakim trybie wyszedłeś?
Melduję w trybie generała Kupisa.
Trzeba przecież trochę tej dyscypliny.
Nie? Awansowałeś mnie. Generał.
Zaraz, zaraz, wyszedłeś? Nie rozumiem. Mogłeś się mianować w tym, mogłeś być mianowany w tym trybie, ale wychodzisz tak sobie o...
Tak się... Nawet nie przyjąłem, pingwina nie strzelił.
O.
No.
No bo drzwi otwierasz od razu wszyscy...
Dobrze, to zaczniesz pierwszy w takim razie. Rozpoczniemy, koledzy, od miłych akcentów. Na pierwszy ogień poproszę 90-latka. Zostanie do wystąpienia. Do... Co, no masz, jest 90-latek obok ciebie siedzi?
Nie, chyba jeszcze w przyszłym roku.
Nie, w tym.
Panowie, jeden z najmłodszych 90-latków.
Tak. W przyszłym roku będzie
Bo za kilka dni.
Proszę bardzo, panie pułkowniku. Nasz skromny... Tak, będziesz zbierał później.
Licznik nasz organizacyjny.
No, był przyjęty na poprzednim zebraniu. Ale budowlaniec, można powiedzieć.
Młodzi młodzieńcem jesteś, młodszym ode mnie.
Skończył artylerię, ale pracował cały czas w budowlance.
Bo masz 0 na końcu.
Z tego najdłużej w Niemczech.
Ja mam 7. Gratuluję. Dużo zdrowia oczywiście. Żebyś często tu bywał, zawsze, zawsze w dobrym zdrowiu. I do tego, żebyś pamiętał, to, że zarząd główny też o tobie
No ale dobrze, że jest.
Obiecał, że przyniesie pączki i przyniósł.
pamięta, to mieszkasz na razie tak następną musi zaskoczyć w imieniu zarządu.
O, to mu się to mu się chwali. I proszę,
Pączki prezes, kurde.
Tak.
No, prezes też.
Jasne, jasne. Jak mnie nie było w internecie widać, to
Teraz możemy brawo.
O, tak.
też.
Myślałem, że nas więcej dzisiaj będzie.
No ile nawet tego można być?
Ja też. Misia ci pęknie, będziesz tak
100 lat nie możemy zaśpiewać, bo to tylko 10 zostało, to trzeba więcej.
Jeśli można, to chciałem podziękować wszystkim kolegom, że tak się czuję, bo dlatego, że przychodzę tutaj na to spotkanie. To mnie odmładza i to o dużo lat. Bo zawsze wspominam ludzi, z którymi zaczynałem służbę lub tam gdzieś spotykałem w czasie swojej służby. Dziękuję bardzo.
100 lat plus VAT, ale ten 23%.
Koledzy, a teraz nie wiem jak nazwać, ale wywołam tutaj fundatora, jednego z fundatorów Kłusownika. Pan pułkownik, a spóźniony. Skupień, jeżeli można prosić.
To można.
Mówiłem, że fundatora myśliwego. Słuchaj, jesteś tak młody, że tylko na srebrną statuetkę, którą ci przekazuję w imieniu zarządu. No, wiedziałem, co to jest? No, jak będziesz miał? 1 i 2 zera. O, w przyszłym roku takich mam.
Okej.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Prezes rozlicza.
Proszę pan, panie No.
Dobrze,
Dziękuję. Dzięki.
Tak
Nie mogę podziękować.
Jak wszyscy wiecie, koledzy, w dniach 1-2 grudnia odbyła się spotkanie artylerzystów w Toruniu. Pierwsze uroczyste obchody Święta Wojsk Rakietowych i Artylerii, a w drugim dniu było zebranie, walne zebranie sprawozdawcze. Nie wyborcze, tylko sprawozdawcze. Zarządu Głównego Stowarzyszenia Polskich Artylerzystów. O wspominki, ewentualnie spostrzeżenia, omówienia, uwagi, kąśliwe lub na plus, proszę Kolegę Tadeusza, jeżeli chce zabrać głos.
No, o.
Tobie dam odpocząć, bo byłeś pierwszy dzień.
Wylgałeś się. Szanowni panowie, no tak od tej strony pokazu bym chciał powiedzieć, bo reszta, no to cóż tam. Rano złożenie kwiatów pod pomnikiem, dużo delegacji, kompania reprezentacyjna wojsk lądowych, ta z Białobrzeg była. No, apel poległych, no co zwykle na takich uroczystościach się odbywa, złożenie kwiatów przez różne delegacje żołnierzy, artylerzystów i z władz miasta. Stamtąd był przejazd do kościoła garnizonowego, odbyła się tam msza, można powiedzieć, ku czci artylerii i artylerzystów. Odprawiał zastępca biskupa polowego. Nazwiska nie pomnę, przepraszam.
Wicebiskup.
Homilię głosił ksiądz proboszcz tej parafii, tam z tego kościoła. Bardzo taką no, ciepłą, życzliwą. Trzeba powiedzieć, że nawet się znał na artylerii, wiedział, co to jest daleki zasięg, bliski, dokładność, co to jest i tak dalej. <laughs> Także można było usłyszeć nawet parę takich
Pojęć.
słów fachowych. Stamtąd samochodami i autobusami tam przewieźli nas na Kijewo. Na Kijewie były strzelania jak gdyby z dwóch takich osi, jak się zawsze patrzało tak do strzelań na wprost. Przez te wyciągarki to jedna oś była po prawej stronie, druga po lewej. Z przodu tutaj na tym placu, zaraz koło wyciągarki, były ustawione różne rodzaje sprzętu, w tym tego, co nazywamy teraz nowym czy nowoczesnym. No i tak dobrze to było zorganizowane. Wszystkie pułki nasze miały swoje kompanie reprezentacyjne, które uczestniczyły tam. Były tam, no, <laughs> przepraszam, ale tak poczynając od toalet do dobrych namiotów z ciepłą żołnierską grochówką, napojami. Także tak, no postarali się.
Bezalkoholowe.
Bezalkoholowe, tak. Dowiedzieliśmy się tam, że w umundurowaniu jest zakaz picia alkoholu.
No, racja.
Więc skutkowało to tym, że jak to wszystko się tam na poligonie skończyło, to żeby przejechać na spotkanie tych pokoleń artylerzystów już tam w mieście, przy Bydgoskiej szosie, tak? No wszyscy musieli najpierw pojechać i gdzieś się przebrać. Gdzie kto miał, kto w samochodzie, kto tam bliżej do koszar, czy tam gdzie obozowiska stały, no i wszyscy już przyszli po cywilnemu.
Nie wystarczyło marynarkę zdjąć? Marynarkę zdjąć.
No tak oceniając na oko, na tym spotkaniu wieczorowym było gdzieś około 200 osób. Trochę z przemysłu, no a reszta sami artylerzyści. Ale wracając jeszcze tam na poligon, pokazano strzelanie z haubic tych amerykańskich Paladyn, z tych haubic Koreańskich K2 to chyba jest, tak?
Przecież to w stosunku do naszych staroci
K2 pokazano z Himarsów, Himarsów, no tam różnie wypowiadali. No i z naszych tych BM-ek.
Nowy rodzaj
Tradycja i nowoczesność.
Innych strzelań nie było.
Było.
No reszta, no to tam, aha, przeleciały samoloty, rzucały flary, przyleciał śmigłowiec, podnosił rannego
Tadziu był.
Rannego.
z pola walki. No takie elementy dynamiki. I tak jak mówię, wszystek, proszę?
Jeszcze dron kamikadze był. Dron kamikadze był jeszcze strzelanie.
Dron kamikadze. No dzisiaj chyba
Niszczenie tego celu.
Kamikadze, dron jakiś tam.
dron kamikadze.
Tak.
No to.
Wszystek ten sprzęt, oprócz tego, że tam działał na tych stanowiskach ogniowych, to był również ustawiony na tym placu, gdzie tam wszyscy staliśmy i można było obejrzeć z bliska, no, obczytać tabliczki, tak jak zwykle na takich
Każdy pocisk jest kamikadze. Każdy pocisk jest kamikadze.
Co to w ogóle oni się przyjął wśród dziennikarzy?
pokazach jest. Także no, można było coś nowego zobaczyć, porozmawiać z żołnierzami, oni tak widać byli tam dobrze przygotowani i tacy no, życzliwi, żeby jak najlepiej i najwięcej o tym sprzęcie powiedzieć i o swoich jednostkach. Wszystkie jednostki miały swoje takie namioty polowe, gdzie tam były jakieś no, pamiątki, długopisy, wstążeczki, jakieś tam ulotki.
Propaganda.
No, każdy się chciał tam trochę zaprezentować. Oprócz tego został odczytany komunikat o zakończeniu zawodów o mistrza ognia z żołnierzy, którzy pełnią służbę, i o mistrza ognia, jak to nazwą, mistrza ognia seniorów.
Seniorów.
Tak. To też tam zostało wręczone najstarszym przedstawicielem z dowództwa generalnego był pełniący obowiązki Sokołowski, tak, w czerwonym berecie, taki
Nie czerwony, khaki.
trzygwiazdkowy pan.
To nie khaki, tylko
No i tam wiele jeszcze innych osób, poczynając tam ze szkoły od pana generała Piotrowskiego, bo był przez szefów takich, ja wiem, najmłodszy był ten, no co tak krótko był.
najmłodszy to byłem ja.
Wierzcholski.
Wierzcholski, Jarek.
Wierzcholski, tak, Wierzcholski.
Wierzcholski do końca był następnego, ty mówisz o
Wierzcholski. No i obecny szef tak dla mnie osobiście zrobił takie pozytywne wrażenie. Ładnie się wypowiedział z okazji święta, w tym po angielsku, bo tam była grupa żołnierzy amerykańskich, tak płynnie, swobodnie. No, w każdym razie wiele tam słyszałem przy okazji, to wszyscy się wypowiadali, że, no, że to jest, się zapowiada się na dobrego szefa.
nie było
Jeszcze zobaczymy, co potrafi zrobić, ale tak od tej strony reprezentacyjnej to podobał się.
No i wszystko. Orkiestra dobrze grała, mieli tam do wlewania te płyny, niekoniecznie wszystkie w puzony lali, ale grali. Tak, to tyle.
Dziękuję.
Dziękuję za uwagę.
Kolego Stanisławie, czyń swoją powinność.
To znaczy ja mam drugi dzień. Jedną tylko uwagę bym dodał tego, co Tadziu, nie w sprawie sprzętu. I muszę, no niestety, znów pochwalić, bo to, co mówił speaker, ja byłem na zwyżce, to tego się nie dało słuchać, nie było słychać. Źle zorganizowane było.
No to od strony technicznej.
Pamiętam jak techniczny, po prostu no, się słyszało, może na dole lepiej było.
Dałbyś sobie spokój.
Się nie rozumiało. Pokaz tu, nie wiesz, czy to to jest, czy co. No, do dupy było.
Ale lud, który stał na dole, słyszał dobrze. Nie zawsze się trzeba pchać na górę.
Bo ten lud na dole chce chwalić wszystkich.
Tak.
Ale natomiast no nie było. Ja pamiętam, jak tutaj naszego przyjaciela generała syn, bo przez lata on to spikerkę robił, to jego było i słychać, i się rozumiało, i to, co elektronicznie, gdzie było pokazane w czasie, a tego tym razem nie było.
Stasiu, daj im spokój. Proszę? Mówię, Stasiu, daj im spokój.
To mówię, taka uwaga techniczna do tego. <clears throat> Drugiego dnia, bo koledzy wrócili, ja jeszcze i prezes dołączył, mieliśmy zebranie stowarzyszenia i mówię tak krótko dwie rzeczy, bo resztę to jak każde zebranie. Pierwsze, że składki są bez zmian. Miały wejść z dniem 1 stycznia, zmienione.
Czyli ile?
Zapadła decyzja, że do walnego zebrania, bo to drugi temat był, nieruszane są, wypowie się na to zebranie sprawozdawczo-wyborcze, które się odbędzie w marcu przy okazji dwóch rzeczy.
Nowy zarząd po prostu.
Będzie zebranie sprawozdawczo-wyborcze.
Czyli czekamy do marca, czy...
Zaraz, zaraz, my to zaraz powiem też. Jedna część, druga to jest konferencja 25-lecie wstąpienia do NATO. Koszty tego prezydent, marszałek Pomorski. Także tutaj ta sprawa będzie.
Kiedy?
Proszę, 13.
Kiedy?
Ja podam to, całą rozpiskę ci, Czesiu, podam. Chętni na ten temat do wystąpienia, proszę się zgłaszać, bo ci, co wystąpią, to wystąpią, ale każdy materiał, który będzie, będzie wydany w książce tej konferencji. A ponieważ to marszałek mówi, że zapłaci za wszystko, więc trzeba, jest okazja, żeby to zmniejszyć. My powinniśmy do końca tego roku zgłosić, kto chciałby imienie z jakimś tematem związanym z 25. rocznicą przystąpienia Wojska Polskiego do NATO.
To jest jeden dzień będzie, drugi dzień komisja, zebranie sprawozdawcze wyborcze i w związku z tym my również musimy dwie rzeczy. Przeprowadzić zebranie i delegatów, bo jest to nie całość stowarzyszenia, tylko zjazd delegatów będzie. Ale w tej sprawie do lutego, bo w lutym planowane, tak, prezesie, nic się nie zmienia? Tak. Tam będzie wybór naszego tu zarządu i delegatów na zjazd do Torunia. To tyle chyba do uzupełnienia. A resztę chwalę Tadeusza, dobrze.
Dziękuję. Dzień masz zaliczony.
Panowie, chciałbym, żeby tutaj akurat jeden z kolegów przybliżył nam sylwetkę obecnego szefa wojsk rakietowych i artylerii, ponieważ to jest w tej promocji tu kolegi obok mnie sąsiada. Kilka słów o nim, żebyśmy wiedzieli, kim on jest, jak się nazywa.
Witam kolegów.
Wiedział gdzie usiąść od razu.
Jak no nie, no generała od sierpnia generał i nie wiesz.
Nie, skąd?
A więc tak jak już zostało tutaj przedstawione, generał Grzegorz Podszuski, rodak z Nidzicy, czyli północne Mazowsze. Miałem akurat to niewątpliwo satysfakcję, że z Grzegorzem razem kończyliśmy szkołę w 97 roku, także promocja, 81. promocja, 97 rok. Specjalność kończył 2S1, tak jak ja.
Godzin.
Tak, trafił na pierwsze swoje stanowisko na dowódcę plutonu do pierwszej brygady, do dywizjonu artylerii samobieżnej, do pierwszej brygady pancernej. Do Wesołej, później tam bodajże ze stanowiska szefa sztabu dywizjonu przeszedł na stanowisko szefa artylerii do brygady zmechanizowanej do Giżycka. Stamtąd został, tutaj nie wiem, czy od razu został dowódcą pułku, chyba w Sulechowie albo w Sulechowie. Chyba też, bo tak, na pewno pełnił służbę i był dowódcą kontyngentu w Afganistanie, ale to już, przepraszam, w Afganistanie, jak już była misja typowo szkoleniowa, niebojowa. Czy na bojowej misji był, nie wiem. Pełnił też chyba stanowisko dowódcy, ale to bardzo króciutko, artylerii w 18. chyba dywizji, nowo formowany praktycznie jak się została sformowana i stamtąd przeszedł do dowództwa generalnego na obecne stanowisko. Prywatnie żona, dzieci nie wiem, jedno wiem, że miał na pewno.
No i tutaj rodak, można powiedzieć, z Mazowsza.
No fajnie, to właśnie o to nam chodzi. I jakie obecnie mamy, panowie, jednostki artylerii? Czy dalej jest tylko pułk Sulechów tam? Gdzie są? Jakie to mamy w tej chwili jednostki artylerii?
14 przeciwpancerny Suwalski, 5 Sulechów.
Ale ten w Suwałkach jest przeciwpancerny. Był dywizją później.
Jedna pierwsza brygada.
No brygada, pierwsza brygada.
pozostałe, No, pułk.
Ale brygada czy pułk?
Brygada. Dowódca generał już jest.
Dostał generała teraz.
Majewski.
Teraz był udany rok. Trzech generałów artylerii było w sierpniu.
Ilu?
Trzech.
W Sulechowie pułk.
Pułk. Tak. A Bolesławiec pułk.
A Bolesławiec też pułk.
Jeszcze pułk.
Ale jest prawdopodobieństwo duże, że to się zamieni w brygady.
Tak, znaczy ja powiem, że jest taka tendencja.
Ale to jest na razie trzy pułki, a gdzie ten czwarty jeszcze? Tu gdzieś warszawski.
W Nowej Dębie 18 Dywizji.
Ale to teraz.
Teraz robią.
Tworzony jest.
Dwa Dwa dywizjony już tam są.
To czwarty dopiero.
Teoretycznie.
No i Będzie formowany pułk.
Nominalnie. Jeszcze długo ich nie
Będzie ile dywizji, tyle pułków będzie.
Tak. I te pułki będą przekształcane w brygady.
No i miejmy nadzieję, że jakaś brygada.
w Kolnie. A do tej pory mówili, że jak się jedzie na Mazury, to w Kolnie każdy sobie kolnie. A teraz będzie wojsko.
Tak.
W czterech polu w kontenerach.
A co mówisz
W Łomży tam batalion.
Część jednostek brygady
W Łomży jest batalion Rozwinięty, tak.
To jest 18 Dywizji.
Tam kiedyś był.
Tak, ale potem wyskadrowany, a teraz z powrotem rozwinięty.
Ale jak tyle sprzętu będzie, to muszą coś z tym zrobić i coś umieścić.
Ale jest batalion saperów, batalion litewsko-polski.
Jeszcze jedno.
I dywizjon artylerii.
I formuje się brygada rakiet.
Tak, no rakiet, to jest nasza tajemnica, a o tym nie wolno mówić.
Ale toż to mówisz, panie generale.
Nie wolno, bo będą sądy teraz robione za to, co za dużo Błaszczak nagadał w telewizji i w mediach.
Teraz to Akademię powołał.
Trzeba poczytać ostatnie artykuły w internecie, co ludzie postronni piszą na ten temat. Bo cały świat wie, co w Polsce jest. Na dzień dzisiejszy, jak napisali, to jest 68 tysięcy żołnierzy pod bronią, z tego zdatni do użytku 48 tysięcy. Tylko, a nie 300 tysięcy. OT w ogóle jest nieprzygotowane do działań bojowych. To dzisiejszy artykuł, proszę poczytać, jawny. To są jawne wiadomości, to jest skandal w biały dzień. I ile mamy poszczególnych środków bojowych we wszystkich rodzajach wojsk. Tego się nigdy do tej pory nie było. To byliśmy ścigani i jesteśmy nauczeni utrzymywania, jak to się mówi, języka za zębami. A tutaj wszyscy dziennikarze więcej wiedzą niż generałowie i pułkownicy
I to jest prawda.
I tak dalej.
Ale jest jedno, panowie, W nawiązaniu do Co mówisz?
To jest tragedia.
Do tego w internecie znajdźcie Polska Armia rosyjskiego autora, który opisuje, jak polska armia dziś wygląda.
Po co generałowi taka wiedza, ludzie?
No właśnie, no właśnie.
Ale po co generał teraz ma tak dużo wiedzieć?
No prawda?
To nie o to chodzi. Nie ta wiedza teraz generałowi jest potrzebna.
Wiecie, jak powstała brygada rakiet w Choszcznie...
Jak za dużo wiedzieli, to ich zwolnili.
Jak powstała brygada rakiet w Choszcznie, była ogromna tajemnica, tak jak przedtem tam te inne brygady. I jak przyjeżdżali na przykład tam do Choszczna na stację i pytali się, a gdzie to do jednostki tu, a chłop mówi, ale do której mówi, czy do batalionu tego, czy do rakietówki?
No bo rakietówka to jest względna sprawa.
No ale...
O wojskach rakietowych to mówili już 2000 lat temu.
Były te u nas działa samobieżne i w dzień jeździły, szum robiły, że to niby takie. A rakiety wyjeżdżały tylko pół godziny po zachodzie słońca i pół godziny przed wschodem miało być to w
Też tylko w nocy jeździły.
Jak przeszliśmy do wspomnień, to powiem, jak Orzysz, jako pierwsza brygada w Wojsku Polskim tajne specjalnego znaczenia sprzęt otrzymywała, to rozładunek był w stacji kolejowej Drygały.
koszarach.
Wszędzie wyłączono światło, całą obsługę kolejową wyprowadzono 500 metrów poza stację i położyli na brzuchu. Na brzuchu leżeli, a wojsko obsłużyło wszelkiego rodzaju sprawy manewrów kolejowych, rozładowali sprzęt, wjechali, gotowi, a w Orzyszu wszyscy cywile mówili, już mamy w garnizonie wyrzutnie rakietowe. Ale kolejarze w Drygałach leżeli północy.
Panie generale.
Zaraz, chwila, stop, nie, stop.
Przejdźmy do rzeczy.
Przejdźmy do rzeczy. Procenty parują.
No właśnie.
Kiełbasa się zsycha.
No, przejdźmy do rzeczy.
Podchorąży i dlatego dodaję do tego, co jest.
Jeszcze raz się spóźnisz.
To był 51 rok.
Nie pomoże ci, że
No i tak, jakiś czas uroczyste zebranie jeszcze trwało. Ja zaś muszę oznajmić, że to już relacji na tyle, bo tak latają rakiety polskie i motyle. Dobrze, że tylko na poligonach, ale i tak wrogom Polski na pochybel. Jeszcze tylko przesłanie i życzliwe wiarusów salutare.
Salutare, waszmości, paniom i panom.